Dostałem jako prezent na Dzień Chłopaka Game Boya z klocków Lego, taki do złożenia, a że jestem fanem ogólnie Game Boya, jak i Nintendo, to mam oczywiście taką oryginalną wersję, tak samo jak i grę Super Mario Land, która stoi w zestawie, jak widzicie na kartridżu. Złożę go i zobaczymy, jak ma się skala i podobieństwo do oryginalnego Game Boya i w jakiej jest skali kartridż, yy, porównamy go do yy, realnej gry, więc zapraszam do odpakowania. Jak widzicie, zawartość pudełka prezentuje się okazale. Mamy pięć papierowych torebek z posortowanymi klockami. Tutaj zapewne są kartridże, te oczywiście z klocków i mamy nawet naklejki, a także bardzo ładnie prezentującą się instrukcję z wizerunkiem Game Boya, oryginalnego jak i tego klockowego. Zabieram się do składania i pokażę Wam, jak już wygląda złożony Game Boy. Dobra, skończyłem układać Game Boya. Jest bardzo, bardzo podobny do oryginału. Kolor jest troszkę inny, ale dlatego, że mój po prostu pewnie zżółknął. Jest waga nawet, powiem Wam, że podobna. Jeśli chodzi o cartridge, to zobaczcie, że jest praktycznie identyczny. Naprawdę firma Lego to się postarała, żeby to wyglądało bardzo szczegółowo. Sam Game Boy przy składaniu w ogóle jest tyle smaczków. Mamy tutaj na przykład przesuwny przycisk włącz, wyłącz, praktycznie jak w oryginale. No powiem Wam, że jest tak dużo rzeczy, ale nie chcę Wam wszystkiego zdradzać, bo samo układanie tego i odkrywanie tych smaczków to mega frajda.